Znasz to uczucie, kiedy ktoś nie odpisuje, a w głowie zaczyna się burza? To nie obsesja, to biologia. Psychologia mówi jasno, ludzie, którzy w związkach potrzebują ciągłych zapewnień, nie są zbyt emocjonalni. Ich mózg po prostu nauczył się reagować lękiem na najmniejsze oznaki dystansu. Ciało migdałowate, ten mały alarm w twojej głowie, nieustannie skanuje, czy nie grozi ci odrzucenie. Gdy czułość znika, rośnie kortyzol, a oksytocyna, hormon spokoju, szybko się wypala. To dlatego czujesz panikę, niepokój, potrzebę pisania, tłumaczenia, przepraszania. To nie słabość, to układ nerwowy w trybie przetrwania. Często nauczył się tego w dzieciństwie od rodzica, który raz przytulał, a raz milczał. W dorosłości ten wzorzec powraca, każąc ci wierzyć, że miłość trzeba nieustannie udowadniać. Ale prawdziwe uzdrowienie zaczyna się wtedy, gdy uczysz się ufać sobie, drugiej osobie i temu, że miłość nie znika tylko dlatego, że ktoś na chwilę się oddalił, a ty potrafisz być spokojny, kiedy druga osoba milczy? Zostaw lajka, obserwuj.